Cześć kochani, chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak wykonać prosty sposób za pomocą pędzelka takie zdobienie ombre na paznokciach. Oczywiście przygotowałam paznokcie za pomocą bazy i teraz sięgam po taki miodowo-musztardowy lakier i maluję pędzelkiem, natomiast to jest pędzelek, który jest jakby osobno, tak? To nie jest ten pędzelek z lakieru i maluję połowę paznokcia. Oczywiście możecie wykonać też to za pomocą tych pędzelków jakby prosto z buteleczki, z lakieru, natomiast no wtedy trzeba uważać, żeby sobie nie ubrudzić tych pędzelków wzajemnie lakierami, bo zaraz będziemy używać drugiego koloru i wtedy łatwo, żeby one się zmieszały. Dlatego ja postanowiłam użyć osobnego pędzelka. I następnie sięgam po piękny różowy kolor i maluję drugą połowę paznokcia. I jak już mamy obie, oba kolory pomalowane, to teraz w tym momencie nie wygląda to może <laughs> najlepiej, ale teraz będziemy je łączyć. I za pomocą tego samego pędzelka, oczywiście ja sobie ten pędzelek cały czas wycieram o taki wacik nasączony cleanerem. I teraz po prostu jakby rozmazuję, rozcieram te dwa kolory między sobą. Zaczynam od środka i przechodzę na boki po prostu pędzelkiem. I przy tej pierwszej warstwie to nie wygląda zbyt ciekawie, bo mm, oczywiście przy tej technice troszeczkę produktu zabieramy, więc no tutaj mamy tylko taką poświatę jakby tych kolorów. Oczywiście utrwalam wszystko w lampie i przechodzę do ponownego nakładania kolorów. I wszystko wykonuję dokładnie w ten sam sposób, czyli najpierw nakładam ten taki miodowy lakier na wszystkie paznokcie, później nakładam drugi kolor i po prostu ponownie będę mieszać te kolory. I już przy tej drugiej warstwie jakby troszeczkę więcej tego koloru widać na tych paznokciach. Nawet jak zaczynamy już je rozcierać, to po prostu już jakby więcej tego koloru zostaje na paznokciach. I ilość tych warstw zależy od Was, w zależności jaki efekt będzie dla Was zadowalający. To trochę wygląda inaczej, bo tak jak mówiłam, trochę produktu zabieramy, więc nie mamy grubej warstwy. To jest po dwóch warstwach, tutaj mamy po trzech, a ja się zatrzymałam na czterech warstwach, bo ten efekt mi się podobał. I teraz po prostu zabezpieczam paznokcie topem, oprócz paznokcia wskazującego, czyli wszystkie pozostałe paznokcie, bo na paznokciu wskazującym będę chciała jeszcze nałożyć syrenkę. Więc na razie pozostałe paznokcie zabezpieczam, utrwalam w lampie Natomiast na paznokieć wskazujący nakładam zwykłą bazę, tak żeby syrenka miała się do czego przykleić. I posypuję paznokieć właśnie tym efektem syrenki. I następnie oczywiście utrwalam ten paznokieć w lampie. I pozostaje jeszcze zabezpieczenie tego paznokcia topem, czyli tym samym topem, co wcześniej zabezpieczałam poprzednie paznokcie, to również paznokieć wskazujący zabezpieczam topem. Utrwalam na koniec wszystko w lampie. I teraz pozostaje już tylko nałożenie oliwki na skórki, bo paznokcie już są właściwie skończone, więc tylko daję moją ulubioną bananową oliwkę, wcieram w skórki i tak wygląda skończone zdobienie. Wydaje mi się, że sposób jest naprawdę prosty i w miarę niebrudzący całego palca. Więc jeśli to zdobienie Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!